Czasem próbujemy naprawiać siebie jak jakiś projekt. Kolejna technika, kolejny kurs, kolejne postanowienie. Jakbyśmy byli czymś, co ma kiedyś działać lepiej, ciszej, spokojniej. Ale prawda jest dużo prostsza. Nie potrzebujesz już kolejnych warstw poprawiania. Potrzebujesz siebie, tego, co zostawiłeś, przed czym zamykasz oczy, co uwiera najmocniej. Paradoks jest taki, że najwięcej bólu jest w tym, co próbujemy omijać, a nie w tym, z czym stajemy twarzą w twarz. Kiedy przestajesz przed sobą uciekać, wracasz. A kiedy wracasz, zaczyna się dziać coś, czego nie da się wymusić żadną techniką. Integracja, spokój, połączenie. Spokój, który nie jest wypracowany, ale jest odzyskany. Czego w sobie unikasz najbardziej? Czego się boisz dotknąć, a jednocześnie czujesz, że to właśnie tam jest twoje największe światło? Pozdrawiam, Marlena Konarska.